Witajcie, z tej strony mister Adamo piętnaście, witam serdecznie w kolejnym odcinku od zera do farmera, czyli jednak sąsiedzi. <laughs> Ale zajebisty start tego, nikt się nie spodziewał.
Ja się...
Ale, ale patrząc na John Deere'a to prawie jak od zera, ale jestem oczywiście na
Ja.
Ale to miało, miało być od zera, miało być od zera.
sąsiad. <laughs> Ale fajnie wszystko się zaczęło, bo miało być od zera i oczywiście jest ze mną Tanasek, jest ze mną Woluś i
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Brącuś.
Siema.
Ja wysypę sobie te cztery tony tutaj na naszą krampusię, nasza krampusia. Potem będzie, znaczy nasz Dojczyk z krampusi e, będzie wzięty do prasowania, ale najpierw ładnie nam tutaj zasypie, bo powiem szczerze, że w szoku.
Rapusia.
Zajebistą pusię macie.
Pusia ma, pusia.
Chodź do pańci, ojej.
Kozak.
<laughs> Pusio. Rów, stój. Pusia, pusia.
To pusia czy rów?
E, najpierw bym wjechał do rowu, ale pusia pusią.
Jest. Tutaj sobie wysuwasz, elegancko przestawiasz sobie pod jakim kątem, nawet wszystko można.
Ach, a jeszcze nawet mogę przewrócić nie tak, żeby było.
O
Ale beka.
Jak obrócił ją, ale został tak.
No jo. Okej. Mogę do góry?
Hit. Jak można to obrócić?
Ja pierdzielę, ja jestem w szoku z takich rzeczy.
Boże, jak to, to widać z daleka.
Ale lubię naszego pieska, który chodzi na środku drogi.
<laughs> W porządku jest.
Kulawy. Bronek najechał kombajn na niego.
Przepraszam, chciałem trochę.
<laughs> Przepraszam.
A jest odcinek temu na P G, że śmiali się ze mnie, że to ja przeczaskiwałem psa.
Przepraszam. O!
A też możecie dać znać w komentarzach, bo bardzo duży spontan, do, dosłownie pięć minut przed odcinkiem.
Bo to był spontan bardzo duży.
A dawaj kupimy prasę, a dobra, okej. A jaką? A idę zobaczyć. A kiedyś Kamil zrobił takiego zajebistego klasa, ale pewnie jeszcze nie wydał. A jednak wydał, a dobra, to bierzemy. A jaka cena? A osiemdziesiąt trzy tysiące, a mówię, dobra, to pasuje.
A ile tamta kosztowała? siedemdziesiąt trzy. Dobra, pięć to pasuje w sam raz. No i...
No, a ile chłopaki dali?
A ile za chatę to na tyle i tyle.
A, a ile chłopaki dali? A za mało, a no dobra, a niech im będzie. No i wiecie.
A ile za naklejki? piętnaście tysięcy, nie ma problemu. To mi się podoba.
No i tak wiecie, i żeśmy postanowili, że sobie tam...
Z jednej strony to gdzieś tam po prostu raz nie zrobimy. Oe, kurwa, co wy robita tu? To tak to się nie będzie bawić.
Blokada.
<laughs> Jak uciekł szybko!
Blokada.
<laughs> Ja...
Ale, ale jak wymierzone to było, nie, że akurat ja skończyłem tak.
Poprzeczniak jedziesz tam, czy co?
Przepraszam bardzo.
Że ja, że ja skończyłem sypać, a akurat się, ale jak
Dobra, to ja będę.
Ja za pole płacę trzysta złotych.
ja widziałem, jak nim zapierdziela, to ja byłem pewny, że on nie, nie wiem, na pełnej wleci zakręt, ale udało się.
Nie no, bez przesady.
Wolek, wiesz jak zrobimy?
No.
No to nas my chyba dzisiaj wełnę sprzedamy.
Chyba ja.
Nasza ładna tutaj prasa klasa stoi.
Morde... Mordeczko, patrzałeś akurat?
Ale nie, nie ma co.
<laughs>
O kurwa. Patrzałem jak, jak łyżka przez znak za czatką wstawać.
No, przepraszam, bo za, za mocno wajchę pociągnąłem.
<laughs>
On tylko pociągnął.
W porządku tam.
Nie mogę, ale moment idealny, nie? Uchwyciłem sobie. O.